Skorpion, luty 2026. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dla Was karty. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. Piątka buław. Miłość i uczucia. Piątka monet. Praca i finanse. Kochankowie. Rodzina i przyjaciele. 8 monet. Wy w tym miesiącu. O, śmierć. Niemiłe w tym miesiącu. Piątka kielichów. Rada w tym miesiącu. Paź buław. Zdrowie. Piątka buław. Zwróć uwagę na stres. Unikaj konfliktów, które podnoszą ciśnienie. Sport to zdrowie. Miłość i uczucia. Piątka monet. To jest trudność w porozumieniu. Wsparcie może być niedostępne lub niedocenione. To też jest poczucie izolacji, odrzucenie. Piątka monet pokazuje kryzys. Praca i finanse. Kochankowie. To jest znalezienie dopasowanego partnera w biznesie. To są działania artystyczne. Zaangażujemy się w pracę. To też jest przypływ gotówki. I bez reszty poświęcimy się pracy. Rodzina i przyjaciele, 8 monet. To jest nauka kompromisów. Rodzinne obowiązki. Rodzinne obowiązki będą wymagały poświęcenia. To też są działania, nie tylko słowa. Wy w tym miesiącu śmierć. To jest czas transformacji i to jest taka głęboka zmiana w życiu. To jest szansa na nowy start, na nowe możliwości. Odpuść to, co cię ogranicza. Poprawa zdrowia przyniesie dużo energii. Po zmianie stylu życia poprawi się nam zdrowie.
Niemiłe w tym miesiącu. Piątka kielichów. To jest strata, żal, żałoba i poczucie rozczarowania, ale to też jest lekcja emocjonalna. To też jest opłakiwanie przeszłości. Tutaj jest dominacja przeszłości nad przyszłością. Będziemy opłakiwać rozlane mleko. Rada, paź buław. Zachowaj entuzjazm, ale nie działaj pochopnie. Podejmij pierwsze kroki w kierunku swoich planów i marzeń. Podejmij inicjatywę i działaj z pasją. Ale ucz się cierpliwości i rozwagi. I wylosuję kartę anielską. Idealny moment. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.